No właśnie dlatego nie chcę być ratowany.
Tylko ale znajdziemy go.
Jest takie przysłowie arabskie. Jeśli nie chcesz mieć wrogów, to nigdy nie pożyczaj od ludzi i sam ludziom nie pożyczaj.
Jakie? Ale ja nie chcę pożyczyć.
Ja według tego przysłowia arabskiego nie chcę mieć w żaden sposób u nikogo z jakiegoś długu, czy sam być na salda.
Ale przepraszam bardzo.
Ja chcę być samowystarczalny.
Ale ja nie chcę pożyczać.
Czy pan nie jest samowystarczalny? Pan nie jest, tak.
Ja?
Pan nie jest samowystarczalny.
Nie?
Nie.
Tak pan uważa?
No bo ja się staram być samowystarczalny.
No to ja panu coś powiem.
Jeśli ja panu
Jak pan przeżyje 2 miesiące tutaj, nie.
w karcerze, albo nie, w Dachau, tak jak Grzesiu. W Mauthausen Gusen. Kto czytał Grzesiuka? Wszyscy czytali Grzesiuka. No. Mauthausen Gusen.
Powiem panu lepszy numer. Jak pan przeżyje,
No, w Mauthausen Gusen jak 5 lat w obozie ktoś, rozumiesz, przeżył, to był kozak. Bo tam po 3 miesiącach się ludzie wykańczali.
wie pan co? Jak pan przeżyje 2 miesiące tutaj, w tym obozie,
To w obozach zagłady. Mhm. No zdróweczko.
to wtedy pan będzie samowystarczalny.
Gdzie jest policja? Czy widzi pan policję?
Policji tu nie ma.
Nie ma? No.
Na dole jest.
No, no, no. No to ja zachowuję spokój.
Teraz o tej godzinie nie ma.
Ja zachowuję spokój.
Nie ma tu policji.
Ja jak ten Budda, tą buddyjską mantrę.
Dużo zdrowia, szczęścia i nowego.
No i nowego roku, żebyśmy za rok tutaj, za rok byli zdrowie, szczęście.
Jak najlepszego. Żeby był jak najlepszy.
Ahoj.
Ale film. Może jakiś komentarz co do tego?
A tak, panowie spragnieni są, po prostu, pić im się chce. Sportowcy też.
Maciek.